Cześć! Mamy tutaj pytanie, ile jest liczb sześciocyfrowych, w których zapisie cyfra pierwsza i ostatnia są takie same. Czyli mamy 6 cyfr. Ja to Wam zawsze lubię zilustrować. Mamy tak, pierwsza cyfra i ostatnia są takie same, czyli dla pierwszej cyfry ile mamy możliwości? No, w sumie cyfr mamy 10, ale na początku nie może stać 0, czyli mamy tutaj 9 możliwości. No i teraz, jeśli wiemy, że ostatnia cyfra musi być taka sama jak ta pierwsza, to znaczy, że tu mamy tylko jedną możliwość, prawda? Bo musimy wziąć tę samą cyfrę, która stoi na początku. No i teraz dla każdej innej cyfry nie mamy żadnego warunku, czyli mamy tutaj 10 możliwości. No i oczywiście wymnażamy to przez siebie, czyli wychodzi nam 9 razy 10 do czwartej, czyli 90 tysięcy. A teraz pierwsze dwie cyfry są takie same i ostatnie dwie cyfry są takie same, czyli bierzemy sobie 6 cyfr. Mamy i teraz tak, dla pierwszej cyfry mamy 9 możliwości, bo oczywiście 0 jest wykluczone. I skoro dwie pierwsze mają być takie same, no to tutaj mamy jedną już możliwość, prawda? Bo musi być ta sama co tutaj. I teraz ostatnia cyfra. No, ostatnia cyfra może być 10 możliwości, no to ostatnie dwie cyfry są takie same, to będzie tutaj jedna możliwość. I teraz tutaj wiadomo, że są dowolne, więc mamy 10 razy 10, czyli wychodzi nam tutaj 9 razy 10 do trzeciej, czyli 9000.